Czyli kurwa, ja nie mam żadnego hard breacha, czekaj.
Czekaj, ja granatkę rzucę im tam w środku.
O kurwa, zabiłem kogoś przez ścianę, ja pierdolę.
O kurwa.
Zdjęty kolejny.
Aj!
Claymora, żeby tam, wiesz.
Kurwa, bo ona mnie zabije zaraz.
Zdjęta. Zdjęta jest. Na wprost jest Mira.
Plecy.
Mira jest, Mira, Mira zabita.
No kurwa leży!
No ja pierdolę.
Brawo.
No jeszcze, jeszcze, jeszcze! Aj! Czemu ja? Dobra.
Plecy, plecy gruby.
Ta?
To mnie dobrze tak.
Nie, lewo, lewo, te drzwi po lewej.
Ja pierdolę.
Aj.
Zjebałem jak skurwesyn.
Słyszą, słyszą.
Więc...
Do mnie dzwoni ktoś.
Nie, gram.
Kasper dzwoni, ja pierdolę.
Aha. Macie tą kamerę?
Pierdalaj się, za autem. Nie, zniszczyłem.
Za autem, kurwa, no...
Mówiłem, żebyś plantował za autem.
A. <clears throat> Usłyszałem tylko za autem, więc kurwa myślałem, że tam jest gość za autem. Kurwa, no. Ja to mogłem ugrać jeszcze. A chuj. No chuj.
Ty pierdolisz. No bo ich tu nie ma.
No, dobrze, kurwa.
Ja nie wiem, co on z nią zrobił, kurwa.
E, Ela nie żyje?
Plant, I'm gonna protect you.
Wiesz, kurwa, nie zesraj się. Tu, tu będzie jeszcze ktoś, mi się wydaje.
Nie, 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 nie o to chodzi.
Masz minę? A, no.
A jest, jest, obita.
Ja pierdolę, kurwa.
Kurwa, przecież ona obita była.
No wiem, kurwa, ale...
Przecież jej zostało dwadzieścia H P, dwadzieścia H P.
No, ale mnie tak przestraszyła, kurwa, nagle.
Come, come.
Amar, myślałem, że to jest jedno z nas. Jo, jo.
Amaru leży. Co do chuja? Co do chuja?
Ta z C cztery czeka.
Frajer. Zajebałem cwela, dobra. Mogą, wiesz. Ja pierdolę, co za debile, dobra, kurwa. Jest, dobra, nie ma.
Genialnie.
A za mi leży?
Ładnie.
Idzie ktoś ze mną, kurwa? Jest, jest, przed nami, przed nami, kurwa!
No cała... Do...
Jest na dole! Przed nami!
Ja
Ja
A!
pierdolę!
pierdolę.